Trzy pierścienie dla królów elfów pod otwartym niebem. Siedem dla władców krasnali w ich kamiennych pałacach. Dziewięć dla śmiertelników, ludzi śmierci podległych. Jeden dla władcy ciemności na czarnym tronie, w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie. Jeden, by wszystkimi rządzić, jeden, by wszystkie odnaleźć, jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać, w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie.
Siemanko ludziska, cześć wam!
Cześć.
Witamy na kolejnym odcinku Wilczego Szlaku. Dopiero co widzieliśmy się tydzień temu na majówce. Kto był, to wie, o czym mówię. Było ostro. A dziś mamy misję taką. Przyjechaliśmy specjalnie do Llanberis, gdzie już za miesiąc z małym haczykiem widzimy się na powitaniu lata. Przyjechaliśmy tutaj, żeby pójść na pole namiotowe, na którym odbędzie się impreza i tam nagrać dla was, jak to wygląda. Ale skoro już jesteśmy i jest całkiem ładny dzień, to chcemy odwiedzić jeszcze jedno miejsce, ale o tym opowiemy wam już będąc na miejscu. Jesteśmy znów w Llanberis, jak już wspomniałem, na terenie kopalni Dinorwic, kamieniołomu praktycznie. Zaraz pokażemy wam miejsce, gdzie mieszkali robotnicy kamieniołomu, osiedle domków. Nie wiem, ile rodzin tam mieszkało, ale przynajmniej kilkadziesiąt. Wygląda to mega ciekawie. Można tam wejść, jest tutaj poprowadzony szlak. Jest to zupełnie bezpiecznie. Natomiast my zbliżamy się w tej chwili do e, tej części, która jest nie dla każdego. Myśmy to nazwali zaginionym światem. Mogliście to zobaczyć na kanale w zeszłym roku. A dziś chcemy się skupić na miejscu, którego ostatnio nie zwiedziliśmy dokładnie, bo było już ciemno. Na Mordorze. Zaraz tam będziemy.
Jesteśmy.
A weźmiemy się potem deskę na sery?
Dobra. Mordor. Robimy. No, idziemy go obadać. Kurde, ile tam jest drabin, zobacz. Ja...
Wow, jest przejście.
A tu nagram coś telefonem.
Zobacz to! Tej!
Ej, to jest, to są dwa korytarze.
Masakra! Wow, ludziska! Chodź, jeszcze idziemy tutaj dalej, jeszcze kręcę dalej, obejrzymy tylko.
Jeszcze patrzę tylko, czy tam coś jest w dole.
Wiesz co, ciężko powiedzieć, są drabiny, więc zejdziemy. Może coś jeszcze jest po tej stronie, nie wiadomo. Ale chcę tam zejść. Przepięknie. Ale czad, Mordor. Tu chyba w zaginionym świecie wyjdziemy też w jakimś oknie.
Jak coś to ci potem jeszcze ten. O, patrz na to.
<laughs> Zaginiony świat. Tak. Tam żeśmy zjeżdżali wtedy, pamiętasz?
Aha.
Tu jakieś tory chyba kiedyś były, widzisz?
Aha.
Ej, to się jeszcze ciągnie. Wow. Wszędzie oczka.
No.
Takich dziur jest więcej gdzieś tam, wiesz, gdzieniegdzie. Te skały są tu podziurawione jak ser. Tu jest zawalone. Jesteśmy w tej chwili w oknie do zaginionego świata. Tam za nami, jeżeli to widzicie, są ludzie, którzy zjeżdżają na linię. Myśmy przy naszej ostatniej wyprawie zjeżdżali właśnie tamtędy. W ogóle mnóstwo tutaj jest miejsc, gdzie ludzie uprawiają wspinaczkę i abseiling, czyli zjazdy na linię. Zaraz wam jeszcze pokażę, ile jest tutaj oczek wszędzie pomontowanych. Ale dotarliśmy na miejsce. Pogoda nam sprzyja, więc zaraz schodzimy do Mordoru.
Tak.
Czekaj. Zobacz. Żebym szedł pierwszy?
Nie, jest okej. Mogłam sobie moje rękawiczki ubrać.
Ja poczekam, żeby jej nie obciążać, aż dojdziesz tam do półki. Spójrz w górę. Okay.
Jest korytarz.
Poświecić?
Eee, chyba nie trzeba. Nie. Rozpoczynamy akcję drabiny. Schodzę do Mordoru. Kolejny zakamarek do spenetrowania. Jest ich tu sporo. Yy.
A, nie mówiłam.
Zawalony. Tak. Jest zasypany i to prawdopodobnie było wysadzone po prostu, żeby już dalej nie można było wejść, bo kiedyś był pewnie korytarz. Można nawet na drugą stronę. Dobra. Wracamy. Ale jesteśmy w Mordorze. Pięknie. To szliśmy już po ciemku. Właśnie zaczął nam padać deszcz. Idziemy poszukać schronienia w starym tunelu, a potem zejdziemy jeszcze na niższy poziom, do samego dna Mordoru.
Ja wiem.
No.
Ten jest zalany.
Zalany wodą, to idziemy do tego drugiego.
Tak. No.
A, i tu mamy wodę. To idziemy do drugiego.
To nie wiem, to nie chcę polecieć tutaj.
To chodź tu. Tam jest coś.
Jest coś?
Jakiś korytarz jest. Wiesz, też może być tylko dziesięć metrów i koniec, nie? Ale jest coś. Cholera, deszcz. Tam. No i wodospadzik.
Sprawdzamy?
Podejdziemy do tej drabiny, zobaczymy, w jakim jest stanie. Czekaj, tylko tu chciałem nakręcić te wyjścia, którymi wtedy wyszliśmy. Tędy ostatnio wyszliśmy do Mordoru. Z zaginionego świata.
Hej, Jess. Deszczyk przeleciał, mamy teraz słońce i proszę Państwa, robimy to, na co mieliśmy ochotę od dawna, czyli schodzimy na dno Mordoru. Jedziemy.
Tylko te drabiny tam to trochę takie powyginane są, nie wiem, czy widać.
No, drabiny są w kiepskim stanie, ale mam nadzieję, że uda nam się to ogarnąć. Hej. <laughs> Jest słońce, świeci. No ci powiem, tu już jest ta drabina w powietrzu. Jess. Zaraz muszę wyłączyć kamerę, bo będę potrzebował obu rąk. Powoli. <laughs> Tam już jest masakra. Ale mnie utrzymało, ciebie też utrzyma. Zejdź, zejdź, utrzyma cię. Aż do ostatniego szczebla i potem na skałę, ale trzymaj się drabiny. Wiem. I na tą jak wejdziesz, to uważaj, bo brakuje szczebli. Tam brakuje szczebelków. Uważaj. Spokojnie, dasz radę. O, ta ostatnia jest najstabilniejsza.
To mnie pocieszyły.
My naprawdę nie jesteśmy normalni, wiesz o tym? <laughs> Ale wiesz co, z powrotem nie wiem, czy czasem nie wejdę i cię nie zapnę na linę. Hey, hey, baby, hoo, ha! I wanna know if you be my girl.
I co? Mordor, nie? Tutaj mieszka, kurde, książę ciemności, kurde. Jak zimno.
Nie?
Jesteśmy w samym sercu krainy Mordor, gdzie zaległy cienie. Co nas tutaj czeka? Jest mega zimno.
Oj, strasznie.
Ulala. Uwaga na śliskie kamienie.
Czekaj, bo ja nic nie widzę. Ej, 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 gdzie się
Jeszcze czołówkę możesz wyjąć ode mnie z plecaka.
Wiem. A masz?
No, tam w tym samym miejscu. No, jest trochę korytarza, zachowały się tory. Jeszcze nawet podkłady kolejowe drewniane nie z, zbutwiały zupełnie. I powiem wam, ciągnie się to. Jesteśmy pod całą tą górą.
Strasznie to wygląda.
No. Myślę, że większość widzów kojarzy nazwę Mordor, nawet jeśli ktoś nie czytał Tolkiena czy nie oglądał filmu, to gdzieś mu się to mogło obić o uszy. Ale jeśli nie, to wyjaśnię tylko, że Mordor to kraina Władcy Ciemności. A, tutaj jest chyba zawalone już. Chyba dalej nie wejdziemy. Aczkolwiek... Tak, zawalone. I to jest prawdopodobnie wysadzone celowo dynamitem, żeby po prostu ludzie nie wchodzili już głębiej. Tam jest jeszcze jakiś otwór, ale pewnie się nie da przez niego przycisnąć.
Chcesz zobaczyć?
No. Tylko wiesz, mam latarkę, a w drugiej ręce mam kamerę, to jest trochę głupie. Ale... Nie, jest zawalone na amen. No już widzę, że jest tak drobnicą zawalone tam dalej. Nie wejdzie się. Hej, hej. <laughs> Ale i tak warto było tu wejść, bo znaleźliśmy najbardziej mroczny zakątek tego miejsca.
No, szczerze, z tych wszystkich takich tuneli to najstraszniejszy jest, nie?
Tak.
Zobacz, jak jest ciemno, super. W jakimś horrorze. Ej, tego nie nagrywasz.
Nagrywam. I to, że jest ciemno jak w dupie, też nagrałem.
Usuń to.
<laughs>
Ej, a to jest jak horror jakiś.
Ej, a czujesz, teraz byśmy się odwrócili, a tam nie ma światła.
Nawet nie ma w
Nie ma światła, tylko korytarz w nieskończoność.
Ej, bo ja chyba tam coś za nami idzie.
I to nie patrz do tyłu.
Nie się boję.
Ja idę za tobą.
A jak ktoś nas zeżre?
No będziemy zeżarci. To będziemy zeżarci. Jesteś z Wiedźminem.
Okej, ludziska, misja wykonana. Zrobiliśmy to. Byliśmy na dnie Mordoru. Jest teraz taka mała przerwa w deszczu, więc będziemy stąd uciekać. Wracamy do Llanberis, idziemy coś zjeść. No a później na pola namiotowe spotkać się z właścicielką campsite'u i ustalić szczegóły dotyczące spotkania powitanie z latem. No i nagramy filmik dla Was.
Tak.
Także po tym filmie spodziewajcie się następnego, który będzie właśnie na temat naszego spotkania.
Cześć.
Trzymajcie się.
Zgadnijcie, co robimy. Poszliśmy właśnie yy, wspinać się do zaginionego świata. A teraz Robert szuka deski. Dla nas na sery mamy już potencjalnie jedną, ale szukamy jeszcze większej.